Siemanko widzowie, dzisiaj zagramy sobie bitewki na żywo według mnie jednym z lepszych lightów na ósmym poziomie, czyli L T cztery trzy dwa. Wyposażenie jakie tutaj mam, no to jak widzicie C V S, ci-, yy, cichy układ wydechowy różowy oraz różowa optyka. Pierwszą bitwę jaką nam rzuciło to na dziesiątki niestety. Jadę tutaj w ten podstawowy krzak poświecić, zniszczę to drzewko, żeby mnie czołgi z E cztery nie, nie zaświeciły. I co, załogę jaką tutaj mam, teraz wam się wyświetla na ekranie. I według mnie jest to, jak już mówiłem, jeden z lepszych. O, nie trafiłem w drzewko, problemy. O, dobra, teraz trafiłem. I tu sobie postoimy, poświecimy, zobaczymy, czy kogoś znajdę. Czy ktoś tu wychyli. Tutaj na przykład w identycznej pozycji po drugiej stronie. No, na razie tutaj się nic nie pojawia, ale boję się agresywniej zagrać, bo to są dyszki, a nie chcę, no szybko spłynąć, tak? Ale zobaczymy, mają dużo miękkich czołgów typu grill, który się tam pokazał. Możemy raz strzelić, bo i tak raczej nic nam tu nie grozi, się cofnę wam spota. I jak mam tu tyle czołgów, że myślę, że jak zniknę, mogę podjechać pod ten kamień. Dobra, powinienem zniknąć. Jadę sobie pod ten kamień tutaj do dołku, bo tu jestem w miarę bezpieczny, bo mam czołgi za sobą, mam czołgi, y, czołgi mam też, no mówię, mam czołgi za sobą, więc myślę, że będzie to dobre. Spróbuję tak, tu coś zobaczę. O, jest Czarfutur. Od lewej nie widać nic, tu jest ten ich lajcik. Ten Czarfutur nawet nie wiem, a jest Buraska, znowu się zaświeciła. Tutaj podjechał grill, którego też zaświeciłem. Więc na razie to <clears throat> nie wygląda źle. Tylko no tutaj za bardzo nie mam co tym lightem robić, bo tak się wszyscy ustawili, że tutaj będę miał spota od razu. O, pojawił się prototyp. Jest Burask, który celuje tam w naszego Czarfutura. Tu jest ten L H M. Dostał, ale to nie po moim spocie. Ale jestem wykryty, bo na pięćdziesiąt. Zobaczymy. Wszystkie ich czołgi prawie są wykryte, oprócz Skorpiona i jednego S F K. O, przyjąłem od Buraski, niestety myślałem, że zdążę piknąć i wychylić go i zniknąć. Ale był tu wcelowany, spodziewał się, że wychylę. Znowu wychylę, teraz zdjąłem w górze, żeby go szybciej zaświecić. No i teraz nie zabrałem. Ale ja też mam spot oczywiście, jak wychylam tu od niego. Tam jest Ren-, Renegade. Ich light, no rozpłynął się troszeczkę. Ja spróbuję znowu tą buraskę dać jej nawet jedną. Dobra. Ta buraska będzie cały czas świecona. Ja tu mam za sobą standarda, więc ona we mnie no nie ma jak wjechać, bo zginie od razu. Ale on tą buraską tak odjechał, że ja mogę tutaj sobie wjechać w krzak.
Dać mu jeszcze jedną na ucieczce, cofnąć się. I Czarfutur podjechał na pięćdziesiąt. Chciałem powiedzieć, że mogę już podjeżdżać, ale ten Czarfutur chce we mnie wjechać. I to dla mnie nie jest za ciekawe, ale dobra, przeżyję. Jeszcze dał mi za zero. O, nie mogłem strzelić, bo mi działo rozwalił. No i, i wygląda to całkiem, całkiem dobrze póki co, jeżeli chodzi o bitwę, ale no bitwa nie jest rozgrywana najlepsza. Póki co, zobaczymy, staniemy tu. Coś widzę, tu coś może być, nie widzę nic. Tu jest ten prototyp. Ja bym sobie podjechał tu za tą górkę, żeby móc świecić tą buraskę, ale mam wsparcie, więc nie powinienem zginąć. Tutaj się cofnę tak, żeby stamtąd nie dostawać. Tu jest burask. Tak myślałem, jestem na hita dla buraski teraz, więc troszeczkę słabo. Ale mam tutaj wsparcie, jak ona będzie chciała wychylić, to zginie raczej od razu. Zaświecę ją i cofnę. Tutaj przestrzału na mnie nie ma. Ona tutaj czeka, ale Progetto w niego jedzie, więc git. Dobra, Burask się chyba wystrzelał. Tak mi się wydaje. Tutaj jest prototyp, czekam aż strzeli. Strzelił chyba. Więc sobie dobijemy go. Uraz zginął, jest Skorpion niewykryty, ale jak chcę coś jeszcze tutaj zdziałać, to muszę jechać, nie mogę stać. Podjedziemy sobie w to fajne miejsce tu, gdzie jedzie projekt I O N, żeby móc w nich strzelać. O, jest Skorpion, a już nie zdąży. Tu stąd sobie posnajpię w nich, bo oni będą tak jechać, że tutaj na spokojnie myślę, że da, da radę. Oj, oj, tutaj muszę złapać kąt. Nie wiem, czy uda mi się złapać kąt na... Uda mi się złapać kąt na Skorpiona. W tej bitwie nie spotuję, bo no nie za bardzo mam jak. W tej bitwie bardziej robię damage. Ale <clears throat> Gromlightem trzeba się przystosować do warunków. Jeżeli nie mamy bitwy pod spota, nie gramy. Spadnę. Dobra, nie spadnę. Jeżeli nie mamy jak w bitwie spotować, no to nie spotujemy. Robimy to, co możemy, czyli w tym przypadku damage. Nie za bardzo miałem jak w tej bitwie spotować, więc też tego nie, nie czyniłem tak. No te Progetto go dobije, ich dobije już raczej. Oj, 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 oj. Nie trafiłem, bo spadałem z górki. Ale może on odbije, ja go dobiję. Dostał z pożarkiem jeszcze i pięknie. Widzimy się na wynikach końcowych i widzimy się w kolejnej bitwie. Wynik indywidualny, wynik drużynowy oraz wynik raport szczegółowy. Dobra, widzowie, mamy już drugą bitewkę na mapie Berlin. Znowu nas rzuciło na dziesiąte tiery. Słabo, słabo, ale no to już jest no też nie najlepsza mapka pod spotowanie, ale jak się dobrze ustawię, To tu mogę sporo zrobić tym spotem. Tylko muszę się dobrze ustawić i też mam przeciwko sobie Batchata, jeżeli chodzi o lighta. Nie jest to najlepszy light pod spota. Jest to dobry light pod damage, bo to jest light, z którego można robić sto pięć jak i Batchata. Więc to jest taki bardziej lightomed, tak jak cała ta linia, bo dla mnie te lighty francuskie, nie mówię o kołowcach, bo to jest dla mnie inna klasa czołgów, to już nie są light, tylko po prostu kołowce. Ale te lighty francuskie z magazynkiem, Batchaty ósmego poziomu, siódmego i później sto piątka i dziewięćdziesiątka to są już takie bardziej według mnie czołgi pod damage, takie bardziej medy. Na razie sobie stanę tu, bo tutaj widzę cały ten przejazd, tylko no chyba nikt od nich nie przejeżdża. Przejechali, no tak, bo tam aż tak daleko nie widzę. Tu nasz Leopard zaświecił, ale no nie widzę jakiegoś zagrożenia. Próbowałbym podjechać tutaj agresywniej, ale nie za bardzo wiem, czy mogę. Nie mają nic praktycznie wykryte, ale pojadę sobie tym, tą tutaj wnęką. Podjadę sobie pod ten tutaj bunkier na środku. Zobaczę, czy będę mieć spota tu przy wychyleniu. Tutaj nie mam. Ja nie przyjadę na drugą stronę, mogę postrzelać w Felice. Kolejna bitwa, w której bardziej myślę, skupię się na damage'u, bo no nie wiem, czy ja coś tu poświecę. Może być z tym ciężko. Ale temu Felice nie dam, bo jest tak ustawiony, że no średnio on dostał, dostał, poleciał idealnie w dolną i po spocie coś za niego też wchodzi. Także nie najgorzej, a on chyba tu jest we mnie wcelowany. Może, mogę zerknąć, tak, jest wcelowany. Dostaję spota, tak jak wychylam, to jest trzysta pięć metrów, więc to nie jest takie pewne, że on mnie świeci. Nie mają wykrytego tylko S U sto trzydzieści P M, ja bym spróbował tutaj wodą agresywniej na drugą tą stronę przejechać. O, ten Felice po moim spocie cały czas sześćset dostał, więc fajnie, fajnie. Tutaj bym sobie przejechał tym jeziorkiem, tą rzeczką tutaj na drugą stronę i stąd coś poświecił. On mnie nie powinien widzieć z trzystu sześćdziesięciu metrów. No już jest coraz bliżej. On też tędy jedzie, muszę stąd wycofać. Jak on tu podjechał, to niestety tutaj nie zagram.
Ale podjechałbym agresywniej, bo oj, tu się to z... troszeczkę nie wiem, czy mądrze robię, zobaczymy. Ale chcę tak agresywniej podjechać, żeby przejechać sobie tam i świecić. On mnie nie zobaczy, tutaj nie mają nic. Chcę tak pojechać agresywniej, żeby móc zaświecić tego Su. Jest coś? O, jest ich batchat, on w ogóle awczy. Dajmy im artę. O, chyba że pocisk nie trafi, to nie zdejmę. Batchat się akurat ruszył, proszę bardzo. Artę sobie do-, zniszczymy. Patrzę cały czas na minimapkę, czy coś po mnie nie jedzie. Nie wiem, co z tym E pięćdziesiąt M. Ten Batchat mi dał. Ale chcę dobić artę. Minotaur chyba po mnie jedzie. Ale jest na hita, więc załaduję A P K premium, żeby strzelił. Mam chwilkę, zanim przeładuję kolejną. Gdzie on jest, bo jestem ślepy. Tu i sobie go dobijam. Chowam się przed E pięćdziesiąt M, jakby tu chciał podjechać. I zobaczę, czy ten Batchat właśnie, czy ten Batchat po mnie nie jedzie. Starana go, bo to jest dobry czołg do tego. On mnie na magazynek nie zdejmie. A ja go na spokojnie tu skończę. Jeszcze go dotaranujemy. I pięknie, pięknie to wygląda. tysiąc osiemset, siedemset pięćdziesiąt po spocie. Nie jest tak źle. Tutaj może mi się uda jakoś, tylko boję się, że to S U sto trzydzieści P M jakoś mnie zna i zobaczę. I mnie zdejmie, ale zobaczymy, zobaczymy. Mogę wyciągać to E pięćdziesiąt M, skoro tu spota nie mam, tu nigdzie tego S U nie ma. Wychylę sobie tu i będę mógł tego E pięćdziesiąt M od pleców. Tu nie opuszczę działa, tu nie ten, tu muszę. Aj, wjechał do wnęki, nic mu nie zrobię. Chyba że będzie chciał wychylić, zobaczymy, poczekamy. I pokazał się, ale wie, że trafiłem niestety, bo był bokiem, ale się obrócił. Dostał raz. Tu nie mam jak dać. Czekam, ale on jest we wnęce, nic mu nie dam już. Ale jest dobrze póki co, nie jest tak źle, jak myślałem, że może być na tej mapie na dziesiątki. Tylko no jak widzicie, troszeczkę tą bitwę gram pod damage. Boję się, że te czołgi ciężkie będą się wracać. Nie, mają spota, dobra. Tu jest to S U sto trzydzieści P M. Ma mnie na hita, więc nie mogę przesadzić. Ale chcę tu tak powoli, stopniowo podjechać. Może na pięćdziesiąt je wykryję. O, jest tu S U wcelowany we mnie. No właśnie. W tym jest problem, że jest wcelowany we mnie.
Więc średnio mu cokolwiek zrobię. Oj, poleciał chyba we wrak. Su chce wyjechać, ale ja ładuję dość, ja ładuję szybko, więc strzelę i się wycofam, jakby chciał jechać. Nie jedzie. Muszę tak strzelę i się cofam, jakby chciał jechać, bo ja ładuję tak szybko, że to, że on po mnie pojedzie, to mu nie za bardzo coś da, bo ja zdążę przeładować. Tylko teraz jestem troszeczkę zamknięty, bo mnie ten Giesor trzyma przed ucieczką, chociaż nie. Jestem tutaj schowany, ale Su chce po mnie wyjechać. Ten Giesor się tam bije, to Su jest celowany tu. T sześć dwa mnie może zdjąć, ale ono strzeliło w ogóle w kogoś innego. I zostali pozdejmowani. No, nie chcę zginąć. Muszę poczekać. Spróbuję go tu na pięćdziesiąt. Jest, pojawił się. Czekam, co moi zrobią. On się cofa. Więc ja mogę spróbować od tej strony, ale on już jest na to gotowy. Strzelił, dobra. Możemy wyjechać, dobić i jechać dalej. Nie jest ta bitwa taka zła. Znowu nie pokazałem za dużo spota, ale pokazałem, do czego ten czołg jest zdolny w kwestii na przykład staranowania słabszych od siebie lightów. On mi nic nie zabrał, ja mu zabrałem te osiemdziesiąt, bo mu tyle zostało. A wcześniej chyba był taran za sto pięćdziesiąt, dwieście, on mi zadał dziewiętnaście, więc no ten czołg jest dość do tego dobry. Tylko tu jest batczatynka. Ona... A to jest dziewiątka, jeszcze celowała tam. Chciałem od tamtej strony pojechać, ale właśnie bałem się, że ona będzie się spodziewać tego. Pojechałem normalnie. Oj, oj, oj. Dobra, przestrzelił na szczęście. trzy tysiące uszkodzeń. No, ciekawa bitwa, ciekawa. Dość, dość dobra ta bitwa. No nie po... Oj, oj, oj. Kontender wcelowany we mnie. Tutaj Golda Peki. On się obraca. Idealnie dla mnie. O, dostał. Strzelił. Może się uda w bok zmieścić. Zmieściłem w bok. Muszę się wycofać, bo on tutaj celuje. Mam pomysł. Wyjadę sobie z tych krzaczków. Zaświecę go. Cofnę się i oddam strzał niewykryty. To jest mój pomysł. A czy on wypali? No, chyba dostałem spota. Nie, nie mam spota. Zobaczmy. A tylko te krzaczki to mi troszeczkę nie pozwalają oddać strzał. Ale nie są we mnie wcelowani chyba.
On celuje tam, dokładnie. I odbijam się, bo poleciał w bok wieży. To jest stogowy Tiger w ogóle. On chyba nawet nie wie, że ja do niego strzelam. Zdjęty. Pięknie. trzy tysiące trzysta już. Fajna bitewka, fajna bitewka. Jeszcze jest sporo do zrobienia. Pokazał bok, dobijamy. I zostało T dziewięć pięć na trzysta H P. Nasze T dziewięć pięć kapuje. Wątpię, że on y, tym T dziewięć pięć skapuje. My dobijemy, no niestety ja nic nie zrobię, chociaż może nie. On jest tak ustawiony frontem i schowany, że no ja mu nie za bardzo cośkolwiek zrobię. Jest na strzał, ja jadę mu na front, więc to nie jest trochę mądre. Jednak się pokazał bokiem, dobijamy, jeszcze jest kap w tej samej chwili i piękna bitewka. Przechodzimy do wyników końcowych i do trzeciej bitwy. Mamy wyniki końcowe. O, w ogóle zauważyłem, że miałem osiem killi, prawie pół. Ciekawa sprawa. No to tak, wynik indywidualny, odznaka mistrzowska, as pancerny. Myślę, że dobra bitewka na odcinku. Sporo medali jakichś fajnych, dużo uszkodzeń, trzy tysiące czterysta, spot tysiąc. No, dość fajna tutaj bitewka siadła. Wynik drużynowy oraz raport szczegółowy. I co? Widzimy się w trzeciej bitwie. Dobra, widzowie, mamy trzecią bitewkę. Tym razem nas rzuciło na ósemki, na przełęczy. Myślę, że poprzedniej bitwy nie pobijemy i w ogóle teraz sobie zdałem sprawę, że w tamtej bitwie pobiłem swój osobisty rekord killi, bo moim rekordem było siedem, a w tej bitwie było osiem, więc będzie co wrzucić na miniaturkę i do tytułu. Ale dobra, zaczynamy, jedziemy sobie oczywiście, z, no jak zawsze jeżdżę tutaj lightami. Tutaj na środek stoję sobie w krzaczku i świecę przejazd. Tutaj do tego krzaczka i to jest według mnie najlepsze. Tu zawsze stoją te deki, więc nie chcę im zasłaniać. Jestem jedynym lightem. Znowu na Batchata. A widzieliście, jak sobie ten czołg radzi w pojedynku z Batchatem. Tutaj się ustawię tak, żeby świecić przejazd tędy czołgów tam na południe mapy. Więc co, no na razie początek bitwy stoimy. Czekamy, aż się coś pojawi. Może bardziej podjadę tak. O, i mamy S F K pierwszego już się pojawił. Pierwszy, jeszcze tylko czternaście czołgów. Oczywiście wszystkich, wszystkich nie zaświecę, bo wszystkie tu nie pojadą. Ale zobaczymy, czy tylko on tu jedzie, czy coś jeszcze. No, zobaczmy, no nic nie zaświeciłem. Możliwe, że już coś już przejechali, tylko się zastanawiam. A nie, jadą dopiero teraz, jest Tiger. Właśnie miałem mówić, że czemu ja ich nie zaświeciłem, ale jest masa T D ków w tej bitwie, masa, więc wątpię, że oni tutaj będą... O, w ogóle zdjęli ich Batchata na ślepo, to nieźle. Nie mam pytań. No jak tam, jak kto woli, tak? Ale skoro nie mam lighta, mogę agresywniej podjechać. Jeżeli mam spota stąd, to nie mam, więc mogę podjechać agresywniej. No jest właśnie dużo lightów, więc Znaczy dużo T D ków, więc ta bitwa nie będzie wyglądać tak, że trzy całe medy będą tu jechać ciężkie. No tu jest zbyt dużo T D-czków. Wychylimy je spod stąd. No nie, no raczej nikt nie gra górki w takim etapie bitwy. Jestem po ich stronie. Oj, jest Skorpion, jest Caernarvon, słabo. Ale dobra, nie zebrałem nic. Mogłem sobie wjechać do tego krzaczka jakoś. Dobra, mam pomysł. Bo mam wsparcie Lorki i jeszcze S F K. Mogę podjechać tu. I jak ktoś tu będzie chciał się we mnie wlać, no to spłynie. Chyba że tu się pokaże R H M, który nie trafił. Znowu mamy szansę na robienie damage'a, tylko musimy trafiać. Dostał. Dostał od Lorki. I dobijamy. Jest Caernarvon, który dostaje, ale nie po moim spocie. Tu jest gdzieś Skorpion. Pojawiła się W Z K. Skorpion dojechał tam, tak właśnie myślałem. Więc tutaj grać nie mogę. Tutaj grać nie mogę. Najlepiej by mi było dojechać tam do naszych na wodzie, bo wodę wygrywamy. Albo spróbować dojechać sobie mida, przejechać przez most, bo tam jest samo Progetto, wspomóc tego S F K i coś podziałać od mida. Więc widzimy, jeżeli nic się nie wydarzy po drodze, to widzimy się, jak dojadę tam. O, zobaczcie, na midzie się jednak pojawił Caernarvon, jeszcze W Z K tam dojeżdża, ale myślę, że z tym S F K-iem to utrzymamy, więc jakoś za bardzo mi to problemu nie robi, nawet więcej damage'a do zrobienia. Załaduję sobie goldy, bo miękkie to czołgi tutaj nie są. No, nie spodziewał się mnie tutaj, wychylił pod celownik, zginął. I to, to mi się podoba. Nie spodziewał się, że ja tu dojechałem tak szybko, bo bardzo szybko zrotowałem. Jest W Z K. Czyżby znowu bitwa pod damage? Chyba tak, W Z K zabiła. Muszę stąd uciekać. Najlepiej. Dobra, Lorka mi jedzie pomóc na szczęście. Cofnę sobie tu, byle mnie nie podpalił, mnie na hita nie ma. Lorkę tu mam, może ta Lorka go zdejmie. Nie trafiła. Tak szybko W Z ładuje? Nie spodziewałem się. No dobra, no. Cóż no, taka jest trzecia bitwa, no to tak już zostanie, no. Tak jak zawsze zapraszam was na Twitcha, Twitch T V podł slash R K S fairew, znaczy Twitch T V slash R K S podłoga fairew. Streamy są praktycznie codzienne w godzinach wieczornych. Średnio mniej więcej dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, coś takiego. Dzisiaj, jak to oglądacie, myślę, że streamek będzie, ale nie jestem tego w stu procentach pewny, ale na osiemdziesiąt procent będzie, więc co? Przechodzimy do wyników końcowych i to było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Dobra widzowie, a więc tutaj macie wyniki bitwy, wynik indywidualny, wynik drużynowy oraz raport szczegółowy.